Bardzo dziękuję za przybycie i za spotkanie. Tak jak żeśmy się umawiali no, miesiąc temu i, i jeden tydzień. E, chcieliśmy przekazać Państwu na kolejnej konferencji informacje dotyczące naszego ośrodka. Może najpierw przedstawię osoby, które są razem ze mną. Pani Joanna Zabłocka, która jest odpowiedzialna, będzie odpowiedzialna w naszej jednostce za kontraktowanie świadczeń i przygotowanie jednostki w tym zakresie. I pan Sylwester Matuszewski, który jest inspektorem nadzoru budowlanego. I teraz powiem, dzielnie pracuję nad realizacją naszej inwestycji. Naszą tą konferencję chciałbym podzielić jakby na dwa, na dwie części. Pierwszą, tu za chwilę oddam głos panu Sylwestrowi, prosząc o przedstawienie krótkiej informacji na temat postępów prac, tych elementów, tych etapów, które zostały już wykonane oraz tego, co mamy w przyszłości. I drugi etap, trochę informacji na temat naszego ośrodka w Katowicach, żebyście Państwo mieli świadomość, że już funkcjonujemy, działamy i, i to doświadczenie, o którym mówimy, jest rzeczywistością. Plus wizualizacja, może ktoś już miał okazję, i parę słów na temat przyszłości tutaj tego ośrodka w Tomaszowie Mazowieckim. Panie Sylwestrze, bardzo proszę.
Witam. No więc jak zapewne Państwo wiecie, inwestycje rozpoczęliśmy na początku grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Rozpoczęliśmy w dosyć niesprzyjających warunkach pogodowych, aczkolwiek później już pogoda była dla nas łaskawa. Na chwilę obecną mamy wykonane około osiemdziesiąt procent wszystkich robót konstrukcyjno-żelbetowych, ze szczególnym uwzględnieniem wykonania tak zwanych bunkrów dla akceleratorów. Na dzień dzisiejszy mamy wykonaną całą pierwszą kondygnację, w dziewięćdziesięciu procentach drugą kondygnację, w siedemdziesięciu do sześćdziesięciu procentach trzecią kondygnację. Są to stricte roboty konstrukcyjne, które w lada tydzień zakończymy i przystąpimy do wykonywania robót wykończeniowych, jak również wyposażenia w instalacje sanitarne, elektryczne, jak również inne specyficzne związane z tego typu obiektami. Mamy wykonane już docelowe przyłącza energetyczne. Tutaj ukłon w kierunku firmy energetycznej z Łodzi, która potraktowała nas dosyć łaskawie i nie czekając na proceduralne jakieś rozwiązania, sfinalizowała z nami rozwiązanie tego problemu. Mamy już wykonane podbudowy i fundamenty pod akceleratory, które są najważniejszą częścią naszego przedsięwzięcia. W przyszłym tygodniu rozpoczynamy montaż konstrukcji wsporczych dla tych akceleratorów, a same akceleratory pojawią się na obiekcie pod koniec maja. Jest to najistotniejsza, jak również najdroższa część całego przedsięwzięcia, gdzie musimy podejść do całego zadania z aptekarską dokładnością i z zachowaniem najwyższych standardów czystości, co w warunkach polowych wykonywania budowy jest niezmiernie trudne, aczkolwiek zostanie to przez nas wykonane.
Cała inwestycja od strony konstrukcyjno-budowlanej postępuje zgodnie z harmonogramem, a nawet można pokusić się o stwierdzenie, że wyprzedzamy założenia poczynione przed rozpoczęciem inwestycji o jakieś dwa do trzech tygodni. W związku z tym planujemy, iż całe przedsięwzięcie zakończy się na pewno o czasie, czyli do trzydziestego września, a być może wcześniej. To tyle, jeżeli chodzi o pracę stricte budowlano-konstrukcyjną na, na terenie naszego przedsięwzięcia.
Czyli tak powiem, idąc dal-, dalszym etapem, mamy również podpisane już umowy na dostawę sprzętu, ponieważ, czyli głównie akceleratorów, bo tutaj jest największe, bym powiedział, wyzwanie technologiczne, jeżeli chodzi o instalację i później e, dostosowanie, kalibrację tego sprzętu. E, instalacje są przewidziane na przełomie maja i czerwca. Jak widzimy, tutaj wszystkie prace idą zgodnie z terminem. Na razie żadnych zagrożeń nie, e, od tej strony konstrukcyjno-budowlanej nie widać. Miejmy nadzieję, zima też już nie wróci, więc to było jedyne takie zagrożenie, które mogło ewentualnie nam wstrzymać te prace. Teraz parę słów na temat naszej działalności, tej, której już prowadzimy i która została otworzona w Katowicach. Tak jak widzicie Państwo, tu są zdjęcia na, na slajdach już właśnie z Katowic. Tu mamy przykład biura, może to nie jest to, biura z lekarskiego. Tu mamy akcelerator, który już funkcjonuje i pacjentów przyjmuje. No to jest pracownia tomografii, gdzie jest planowane leczenie plus no, lekarze już pacjenta, pacjenta przyjmują. Tu jest pokazany też nasz sprzęt, który używamy właśnie w Katowicach. Jest to, są to naj, naj, najbardziej nowoczesne, powiem, rozwiązania, które, które są stosowane w radioterapii i w onkologii. E, oczywiście nasza działalność jest oparta o możliwe, bym powiedział, wszystkie systemy zarządzania jakością. W dniu dzisiejszym kolejna mm, nasza działalność została również zaudytowana w zakresie właśnie zintegrowanego systemu zarządzania, czyli pełnego I S O, nie tylko dziewięć tysięcy jeden, ale również czternaście tysięcy jeden, osiemnaście, jak i dwadzieścia siedem. Tutaj nie zostało to wymienione. Tak jak żeśmy sygnalizowali, współpracę naszą opieramy na, w Katowicach na współpracy z Uniwersytetem Śląskim Uniwersytetem Medycznym, gdzie również, już przepraszam, Śląskim Uniwersytetem Medycznym, czego owocem są właśnie pierwsze w kraju zespoły interdyscyplin-, inter-, interdyscyplinarne, tak zwane M D T. Na czym to polega? Polega to na tym, że lekarze różnych specjalizacji Analizują poszczególnych przypadki, historię chorób poszczególnych pacjentów, a następnie w sposób kolegialny podejmują decyzje na, dotyczące kolejnego procesu leczenia i procesu postępowania z pacjentem. Czyli mamy, jakby powiem, dwa etapy tego postępowania w zakresie radioterapii. Planowanie wykonywane przez fizyków i techników na podstawie zdjęć tomografii, rezonansu. I drugie to jest kadry medycznej, wielospecjalistycznej, która analizuje pacjenta na podstawie dokumentacji i doświadczeń z poszczególnych działek medycyny. Pacjentów już przyjmujemy. Zaraz pokażę również, powiem, powiem o kilku statystykach, kilku statystykach, jeżeli chodzi o, o właśnie Katowice. Ponieważ zaczęliśmy niedawno, więc jak widać tutaj na przykładzie ten, na przykładzie i pokazanych poszczególnych miesięcy, można powiedzieć o e, kilkunastu pacjentach, którzy już zostali przeleczeni. Tutaj też pamiętajmy, że z uwagi na aneksowanie umów e, przez Narodowy Fundusz Zdrowia na razie funkcjonujemy bez kontraktu w Katowicach. To też ma swoje znaczenie. I tu mówimy o pacjentach, którzy byli leczeni w trybie hospitalizacji, czyli byli położeni na oddziale szpitalnym i wymagali tej hospitalizacji. Do tego dochodzi jeszcze kilkudziesięciu pacjentów miesięcznie, którzy są przyjmowani w trybie ambulatoryjnym. Ale to pokazuje, że funkcjonujemy, że współdziałamy. Oczywiście, tak jak było to wcześniej również sygnalizowane, nasza działalność również dotyczy części dydaktycznej i na terenie ośrodka w Katowicach już uczą się, uczą się studenci, prowadzone są zajęcia dydaktyczne. Kierownikiem Katedry Onkologicznej Uniwersytetu Śląskiego Medycznego jest pan Sergiusz Nawrocki, pan profesor, który również jest dyrektorem medycznym naszej jednostki, łączy jakby te dwie, te dwie funkcje. I tyle myślę, że o Katowicach. I teraz krótka prezentacja będzie również odnośnie wizualizacji naszego ośrodka w Tomaszowie Mazowieckim. Tu się pokusiliśmy o e, przygotowanie już e, takiej wizualizacji z uwagi na to, że kończą się prace budowlane. Terminy mamy bardzo napięte, więc czas już zamknięty, czas był na to, żeby już zamknąć prace architektoniczne, wewnętrzne, projektowe. I dlatego też powstała wizualizacja, tak żebyście Państwo już, powiem, trochę naocznie zobaczyli, jak ten ośrodek ma wyglądać. Przede wszystkim zadbaliśmy o to, żeby była przestrzeń dla pacjenta, żeby pacjent nie czuł się, mm, powiem, spędza sporo czasu, żeby nie, nie czuł się źle i zduszony, jak w wielu to jednostkach niestety z przyczyn pewnie architektonicznych jest. Staramy się, żeby było przestronnie i dość dużo światła.
To wbrew pozorom również ma znaczenie w leczeniu onkologicznym i w każdym leczeniu. I dlatego też na to stawialiśmy bardzo duży nacisk. No i dlatego też tak dobrana jest ta kolorystyka. Też w naszym zamyśle jest, aby była przestrzeń, gdzie pacjent nie tylko na sali szpitalnej, ale również w korytarzu, żeby mógł się spotkać z rodziną, żeby mógł porozmawiać ze znajomymi. To również jest ważne, to, to również jest ważne z punktu widzenia leczenia, ale i z punktu widzenia, mówię, psychologii pacjenta i tego, w jaki sposób będzie odbierał później ten ośrodek. Ma też znaczenie również na proces leczenia, to jak nic. Więc tu jest kilka zdjęć, które, które Państwu, jeżeli Państwo będziecie chcieli, możemy również przesłać drogą mailową, tak żebyście Państwo mogli również z tego materiału skorzystać. No tu widzimy przykładowe właśnie część rejestracyjną, hole z salami chorych, nawet dobór kolorów i aranżacja. Tak będzie wyglądał korytarz z salami zarówno dla chorych, jak i dla kadry lekarsko-pielęgniarskiej. Tu już mamy wizualizację bunkra i miejsca na akcelerator. To są oczywiście pomieszczenia, które muszą spełniać odpowiednie wymogi radio, radiologiczne, tak żeby nie było promieniowania, mm, promieniowania na zewnątrz. Stąd ten proces, rozumiem, technologiczny został już zakończony i on był też takim dość newralgicznym, jeżeli chodzi o część budowlaną. No to widzimy właśnie już z innej perspektywy e, i wizualizację bunkra plus jeszcze sprzęt, czyli akcelerator. Tu jest wejście do bunkra, bo to też jest w odpowiedni sposób, tutaj musi być zaplanowane. Nie może być bezpośrednio przez drzwi, tylko musi być odpowiedni układ korytarzy. Dbamy o wszystko, o każdy szczegół. No i tu już pokazujemy kolejne, e, kolejne nasze korytarze, dobór koloru, przykładowa sala. Dwu-, trzyosobowe będą sale.
Jeśli mogę wtrącić, w procesie projektowania brali udział również psychologowie, a zespołem projektowym, powiedzmy, dyryguje architekt pan doktor Michał Kozłowski, który ma bardzo duże doświadczenie w, w procesie projektowania obiektów leczniczych i szpitalnych. I tak jak tutaj pan prezes zauważył, nasz obiekt będzie starał się leczyć pacjentów nie tylko poprzez procesy radioterapii czy chemioterapii, ale również leczenie przestrzenią i leczenie kolorem, dobrym samopoczuciem.
Medyczne.
To też jest istotne i na to też dużą, duży nacisk kładliśmy Tak aby przestrzeń była przyjazna przede wszystkim pacjentowi, żeby pacjent nie czuł się źle, wyobcowany, żeby czuł się podmiotem, a nie przedmiotem. To było bardzo istotne tutaj w procesie projektowania i tego staramy się dochować.
No i tutaj rzeczywiście jeszcze korzystaliśmy też z doświadczenia jednostki, która z nami współpracuje. E, jednostki, o której mówiliśmy, z Elbląga, Numedu, który rozpoczął swoją działalność w styczniu tego roku. E, no już przeleczył kilkaset pacjentów, to już, ponieważ rozpoczął działalność te e, trzy miesiące, trzy, cztery miesiące temu, więc już swoją, tę, swoją historię, historię ma, więc też korzystamy z doświadczeń, e, doświadczeń tego ośrodka i, i właśnie tak jak pan Sylwester powiedział, e, projektanci również na to zwracają uwagę. Tutaj dobór właśnie kolorów, sal. Też jak widać staramy się, żeby, to jest sala konferencyjna, żeby światło było zarówno, powiem, odpowiednio, żeby sale były odpowiednio naświetlone od strony i sztucznej, tak i tej naturalnej, maksymalnie na ile oczywiście konstrukcja pozwala.
Mam pytanie. Wspomniał Pan wcześniej w rozmowie ze mną, że się rozpoczął proces rekrutacyjny kadry.
Tak?
Jakich specjalności lekarzy Państwo poszukujecie? Czy wśród tych lekarzy będą też psycholodzy? Czy to będziecie Państwo raczej polegać na współpracy z Amazonkami i tego typu fundacjami?
To znaczy tak, psycholog na pewno tak, jak najbardziej też, bo chociażby do tych zespołów interdyscyplinarnych jest nam jak najbardziej potrzebny. Współpracy nie wykluczamy, tak, ale na pewno będziemy chcieli, żeby w naszym, że tak powiem, zespole również ta profesja lekarska się znalazła. Pozostali lekarze to wiadomo, onkolodzy, radioterapeuci. To jest jeżeli chodzi o kadrę lekarską, technicy i fizycy, jeżeli chodzi o kadrę też tą radiologiczną, która, bym powiedział, zajmuje się samą diagnostyką i planowaniem. No i kadra pielęgniarska oczywiście też z odpowiednim wykształceniem onkologicznym, z zakresu onkologii i chemioterapii. Tak.
Rozumiem, że przy naświetlaniach będą te miejsca dla pacjentów, gdzie będą mogli zostać, tak? Na oddziale tych, którzy mieszkają daleko i nie, możą, nie mogą na przykład codziennie przyjeżdżać.
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej w tym kierunku idziemy, żeby te miejsca były, żeby pacjent... No dlatego też zadbaliśmy o tą przestrzeń, jeszcze powiem, dla kontaktów z rodziną, tak, i z najbliższymi.
Jak liczna ma być kadra? Docelowo.
E, docelowo kadra to jest, powiem, kilkadziesiąt osób, tak? Czyli tutaj mówimy o osobie, o, mówimy o kadrze medycznej, pełnej kadrze, no to myślę, że to jest w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu osób.
I pełnej.
Tutaj w zależności od tego, w jaki sposób jeszcze zacieśnimy współpracę z Tomaszowskim Centrum Zdrowia, ale wiadomo, że całą kadrę medyczną w sensie wymaganą przez fundusz i tą, którą my również optymalnie chcemy zatrudnić, to będziemy mieli własną. Tak, jeżeli chodzi o kwestie administracyjne, no tutaj możemy podpisać umowy na kooperację tam, gdzie się uda, tam, gdzie się nie uda, to będziemy mieli po prostu własne osoby zatrudnione. Jeżeli Państwo macie jeszcze jakieś pytania.
No właśnie, jakie perspektywy są kontraktu z N F Z-em?
Znaczy teraz na bieżąco, powiem, prowadzimy rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, to znaczy rozmowy w postaci korespondencji, e, korespondencji pisanej, e, ponieważ tak jak e, pewnie to sygnalizowaliśmy, Narodowy Fundusz Zdrowia teraz jest na etapie tworzenia planu zabezpieczeń. Do trzydziestego czerwca, ostatnio też rozmawiałem z panią dyrektor Klęcką, do trzydziestego czerwca muszą sporządzić plan zabezpieczenia świadczeń zdrowotnych. My wysłaliśmy już pismo i w tamtym roku sygnalizujące, że takowa inwestycja powstaje. Dwa miesiące temu wysłaliśmy pismo informujące, że o postępach, że tak powiem, naszych działań, o tym, że również spółka medyczna już rozpoczyna swoją działalność oraz teraz na dniach słownie w tym, w tamtym tygodniu przesłaliśmy również pismo informujące z prośbą o zabezpieczenie odpowiedniej ilości środków, zarówno w zakresie chemioterapii, jak i radioterapii. No i czekamy na odzew, tak? Czekamy na odzew. Tu myślę, że bardzo ważne argumenty, które za nami stoją, to jest epidemiologia, długość życia, czyli najkrótsza niestety w województwie łódzkim, przyczyny zgonu, czyli druga przyczyna zgonu, która, która przyczyną zgonu wśród naszych mieszkańców województwa łódzkiego to jest, to są przyczyny nowotworowe, onkologiczne, plus czas oczekiwania. Trochę wpisaliśmy się, bym powiedział, w politykę przekazaną przez pana ministra Arłukowicza, bo ewidentnie pewnie państwo też tej konferencji słuchaliście i zniesienie limitów plus, rozumiem, wypracowanie standardów w zakresie terminu, <clears throat> przepraszam, terminu oczekiwania pacjenta na leczenie jednoznacznie wskazuje, że no, ta dostępność w tak dużym województwie, jeżeli chodzi o Łódź, w jednym miejscu, no nie będzie spełniała tych wszystkich kryteriów. Ponieważ chociażby dojazd pacjenta no, z odległości stu do stu pięćdziesięciu kilometrów no nie jest już tak prosty, żeby ten okres leczenia trzytygodniowy zachować, tak?
A do tego dochodzą inne elementy statystyczne.
Czy będą Państwo podpisywali jeszcze jakieś porozumienia z innymi placówkami oprócz tą w Tomaszowie na zabiegi? Bo nie wszystkie są wykonywane w szpitalu powiatowym. Często jest potrzebna pomoc większej jednostki, chociażby szpitala w Łodzi. A życie jest takie, że te, ci pacjenci z innych placówek są tak troszeczkę po macoszemu traktowani i niechętnie widziani wtedy.
Znaczy w tym temacie też są prowadzone rozmowy. Są prowadzone rozmowy zarówno z, mimo wszystko, tak, ze szpitalem tutaj, ze szpitalami Uniwersytetu Medycznego, jak i również myślę, że nie wykluczamy rozmów z samym szpitalem Kopernika. To znaczy my nadal, co będziemy podkreślali zawsze, nie uważamy, że szpital Kopernika w jakikolwiek sposób, w takim układzie jak w chwili obecnej, jest dla nas konkurencją. W mojej ocenie będziemy się uzupełniali. Co innego, kiedy byśmy mówili o chociażby, nie wiem, rynku, już nawet nie powiem, że śląskim, ale nie wiem, Małopolski, Wielkopolski, gdzie tych ośrodków onkologicznych zajmujących się leczeniem pacjentów jest co najmniej dwa, trzy. W naszym województwie mamy jeden, tak? Nie bez kozery pewnie też szpital w Koperniku ogłosił, że będzie tworzył satelity, tak? No bo to, to jakby jest naturalną konsekwencją. W tym temacie są prowadzone rozmowy. Będziemy się starali oczywiście, że zapewnić pełen dostęp do świadczeń na miejscu. Zawsze, co też deklarowaliśmy, możemy pacjenta przewieźć, chociaż tego nie chcemy robić też do naszych jednostek poza województwem łódzkim, tak? Jeżeli taka potrzeba będzie. Jeżeli chodzi o, powiem, następny temat konferencji, bo trochę się wytłumaczę, bo obiecałem, że będzie również pan profesor Nawrocki. W tym momencie właśnie wraca z konferencji takiej dość znanej w Austrii, właśnie onkologicznej. Był tam pan profesor, była pani Aneta Iwanicka, również nasz kierownik fizyków i techników z Katowic, również pani prezes Marta Bogusz, za to też przepraszam, że dzisiaj nie jest obecna. Myślę, że już w miesiącu maju cała kadra będzie również tutaj z państwem i na te pytania szczegółowe, medyczne już odpowie, bo ja nie zawsze czuję się, jakbym powiedział, silny na tyle, żeby, żeby o szczegółach tych medycznych mówić. Zresztą są profesjonaliści i myślę, że warto im będzie oddać głos. Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Chyba.
To dziękuję bardzo.
Dziękujemy.